Mianowicie chodzi o współfinansowanie przez miasto stołeczne Warszawa tak zwanego zeszłorocznego pornofestiwalu, bo inaczej ciężko to przedsięwzięcie nazwać.
Ten cytat z telewizji w Polsce dwadzieścia cztery pokazuje tylko jedno ze źródeł szamba, które właśnie bardzo obficie wybija wokół Rafała Trzaskowskiego. Posłuchajcie Państwo bowiem również tego.
Sex Work Polska. Znacie taką fundację? To jest fundacja regularnie dotowana przez miasto Warszawa. W zeszłym roku dostała od Trzaskowskiego bagatela milion złotych. Tak, wydał bańkę na promowanie prostytucji. To coś, co pan Trzaskowski finansuje, to nie jest praca, to jest uprzedmiotawianie kobiet i wydawanie na coś takiego pieniędzy jest ohydne. I taka ciekawostka. Seksuologiczne Koło Naukowe Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego w dwa tysiące osiemnastym roku zorganizowało spotkanie z przedstawicielem tej fundacji. Bardzo jestem ciekawa po co. Młodzi medycy zamierzają prostytucję zlecać na receptach?
A więc Rafał Trzaskowski jako prezydent Warszawy wydał milion złotych na promocję nierządu obojga płci, ponieważ jak czytamy na stronie Fundacji Sex Work Polska, zajmuje się ona osobami wykonującymi nierząd i ich sojusznikami, jak to określono na owej stronie internetowej. To się, proszę Państwa, jego wizerunek sypie się w tej chwili jak domek z kart.
W pale nie mieści, no.
Kolejny sondaż, który ukazał się dzisiaj, pokazuje, że w niedzielnych wyborach prawdopodobnie nie otrzyma on nawet trzydziestu procent głosów.
Po prostu się w pale nie mieści.
W ostatnim czasie rozsierdził sąsiadów swojej żony i wkurzył ją samą, a teraz panicznie ucieka między innymi przed spotkaniem z byłym amerykańskim prezydentem Barackiem Obamą. O tym, dlaczego tak jest i o kilku innych bardzo interesujących wątkach już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego, jak zawsze podkreślam, budujemy społeczność polskich patriotów. Dlatego nie proszę tu Państwa nigdy o żadne wpłaty, wsparcie finansowe, natomiast niezmiennie proszę o łapki w górę pod filmami oraz o subskrybowanie kanału wszystkich tych, którzy czują się polskimi patriotami, a jeszcze nie są w naszym liczącym już niemal sto osiemdziesiąt tysięcy internautów gronie. Dzięki kliknięciu przycisku subskrybuj nasze komentarze, zawsze niezależne i zawsze z polskiego punktu widzenia, docierają do szerszego grona odbiorców. Rafał Trzaskowski to człowiek, który z niebywałą lekkością mija się z prawdą. O tym wiemy, o tym mówiłem Państwu tutaj na kanale dziesiątki razy, a źródeł, które to potwierdzają, są tysiące.
Jednak w ostatnich dniach odwiedził między innymi miasto, które jest objęte jakąś przedziwną klątwą dla kandydatów Platformy Obywatelskiej na prezydenta Rzeczypospolitej. Miastem tym jest Kędzierzyn-Koźle. Dokładnie dziesięć lat temu prezydent Bronisław Komorowski tak oto mówił o tym, w jakim mieście gości, co poniosło się bardzo szeroko i stało się początkiem jego wizerunkowej katastrofy w stylu Greka Zorby.
W Kościerzynie-Koźlu. Wizyta w Kościerzynie-Koźlu. Tyle chciałbym powiedzieć stąd, z Kościerzyna Koźla.
A teraz Rafał Trzaskowski, goszcząc w tym samym Kędzierzynie-Koźlu, pozwolił sobie na takie oto stwierdzenie.
Oczywiście Kędzierzyn-Koźle musiał być na mojej drodze. Mam wielki sentyment do tego miasta, bo tutaj się urodziła moja żona.
I wkurzył tym własną żonę, ponieważ ona pochodzi z Rybnika, co internauci potwierdzili między innymi cytując wywiady prasowe udzielane w przeszłości przez panią Małgorzatę. To jest tylko drobna wpadka, ale pokazująca, że Trzaskowski jest w stanie wszędzie powiedzieć wszystko, nawet to, że jego żona urodziła się w mieście, z którym nie miała nic wspólnego. Być może dowiemy się, że urodziła się jeszcze w kilku innych miastach. Dajmy Rafałowi szansę. Przed nim w tym tygodniu jeszcze kilka wystąpień, więc być może nieraz jeszcze nas zaskoczy. Ale chyba najbardziej zaskakujące jest to, że Trzaskowski, który przez lata nie ukrywał tego, jak bardzo jest wpatrzony w amerykańskiego prezydenta Baracka Obamę, tego, od którego zaczęła się cała ta lewacka rewolucja w Stanach Zjednoczonych.
Tego typu postulaty, które pokrywają się z filozofią, którą ja też reprezentuję, oczywiście będę przejmował i mogę tutaj zadeklarować, że będę im wierny.
Teraz Barack Obama przybędzie do Polski na konferencję Impact dwa tysiące dwadzieścia pięć i mógłby się w jego blasku ogrzewać Rafał Trzaskowski. Jakże lubo by to czynił w każdych innych okolicznościach, tylko nie w tych związanych z faktem, że Obama będzie gościł w Polsce dosłownie na kilkadziesiąt godzin przed otwarciem lokali wyborczych. Dlatego zobaczcie Państwo, jak Rafał Trzaskowski odpowiedział na pytanie,
Czy będzie pan spotykać się z panem prezydentem U S A Obamą w następnym tygodniu? No, drodzy Państwo, ten ostatni tydzień jest tak wyładowany i tak zajęty spotkaniami właściwie w całej Polsce, że będzie bardzo trudno takie spotkania organizować.
dlaczego Rafał Trzaskowski nie jest w stanie przemodelować własnego kalendarza tak, by choć przez chwilę stanąć u boku Baracka Obamy i uścisnąć mu dłoń. Odpowiedź jest prosta. Na konferencję Impact dwa tysiące dwadzieścia pięć przybędzie do Polski bardzo wiele skompromitowanych osób głoszących radykalnie lewicowe poglądy, osób, do których niezwykle blisko byłoby w normalnych okolicznościach Rafałowi Trzaskowskiemu, Ale udając kogoś zupełnie innego niż w rzeczywistości jest, usiłuje on się od tych osób w tej chwili odciąć. A będzie tam między innymi noblistka Olga Tokarczuk, która bez żenady i bez żadnych oczywiście dowodów oskarżała Polaków o to, że byliśmy kolonizatorami terenów na wschód od Rzeczypospolitej, od rdzennych terenów polskich, że byliśmy krwiopijcami i wręcz zbrodniarzami jako naród. W związku z tym powinniśmy się kajać, a nie chełpić naszą wspaniałą, jakby nie patrzeć, o czym wie każdy, kto ją choć powierzchownie zna, historią. Będzie tam również słynny historyk Fukuyama, dokładnie ten, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku napisał Koniec historii. Przewidział, że już dzieje się skończyły, że teraz to już będzie tylko liberalna demokracja, dobrobyt i wszechobecne szczęście polegające na postępie, a więc odrzuca-, odrzucaniu wszystkiego, co konserwatywne. Jakże to była oderwana od rzeczywistości i bezdennie głupia prognoza, to dzisiaj już wiemy wszyscy. Lista gości tej konferencji jest zdecydowanie dłuższa i są to lewacy, od których Trzaskowski się odcina, ponieważ zwykli Polacy się z taką elitką absolutnie nie utożsamiają. I w związku z tym Trzaskowski, żeby uciec od własnych poglądów, od samego siebie, żeby do końca próbować udawać kogoś innego niż jest w rzeczywistości, nie zamierza spotykać się z Barackiem Obamą, chociaż podobno naciski na to, żeby się jednak spotkał, są dość poważne. Dajcie Państwo znać, co sądzicie o tym, co dzieje się wokół Rafała Trzaskowskiego, jak wyglądała jego kampania wyborcza i czy rzeczywiście uważacie, że ta wizerunkowa katastrofa, która towarzyszy mu od wielu już tygodni, skończy się dwójką z przodu w niedzielnym głosowaniu. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Proszę raz jeszcze o łapki w górę i do zobaczenia.